W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Drodzy bracia i siostry, 25 sierpnia minęła 30. rocznica śmierci ojca Andrzeja Czesława Klimuszki, który długo i długie lata pracował w tej parafii świętego Pawła Apostoła i zapadł nam w pamięci i w serca na długie lata. Pragniemy sprawować Eucharystię w jego intencji, jako pewne dziękczynienie Panu Bogu za dar Jego osoby, za wszelkie dobro, które dokonało się przez ojca Andrzeja. Współcześni mówią o ojcu Andrzeju Samarytanin w habicie. Różne są dary łaski, jeden Pan. Wieloma talentami ojciec Andrzej został obdarowany przez Bożą Opatrzność i wieloma niezwykłymi, można powiedzieć. Chcemy dzisiaj przypomnieć sobie i innym może, że dobre owoce pracy duszpasterskiej ojca Klimuszki są widoczne, że ta wdzięczność ludzka ciągle jest, ciągle z nią się spotykamy. Po owocach ocenia się, po owocach poznaje się ludzi. My nie mamy wątpliwości. Chcemy poprzez dzisiejszą też uroczystość powiedzieć, że warto poświęcać się dla innych, warto zauważać innych. W dzisiejszych trudnych czasach, kiedy człowiek tak bardzo wpatrzony jest w swoje zadania, w swoje obowiązki. Ojciec Czesław, można powiedzieć, nie żałował czasu, sił, swojej energii, swojej wiedzy, dzielił się nią. Był takim prawdziwym Samarytaninem w habicie. Będziemy o tym sobie jeszcze przypominali. Dzisiaj ofiarujemy modlitwę jako pewną wdzięczność, podziękowanie Panu Bogu za dar Jego obecności, za Jego dzieła, które tu dokonał w tej parafii, która już obchodzi 30-lecie, a Franciszkanie są tu, jak wiemy, od czasów powojennych. Niech ten dzień będzie takim dniem naszej wdzięczności za dar osoby ojca Czesława.